Forszmak lubelski. Spróbujemy dzisiaj zrobić takie danie. Od czego zaczynamy? Karczek. Ja zrobię z karczku, to zrobię trochę po swojemu. Nie robię tego jeszcze nigdy. Zobaczymy, czy mi się uda, jak to będzie smakowało. Mam tu taki konkretny, około kilograma, 1,5 kilograma karczku. I zaczniemy od tego. Karczuś pokroimy w plasterki i potem w tako nie za dużo kosteczka. Dobra, to na razie. Biera się za krunie. Mięska mamy pokrojone. Teraz tak, sól, pieprz. Jak dobrze wiecie, ja używam tylko białego. Może być czarny, może być zielony. I mąka. Żeby nam już podczas smażenia tego wstępnie nam się to zagęściło. Wymieszamy to. Pięknie. Będziemy, jak cebula smażył, przygotujemy bulion. Może być warzywny, może być drobiowy. Do bulionu wciepujemy pora listków laurowych, trochę ziela angielskiego. Niech to się troszkę przegotuje, żeby naciągnęło smakiem. Dobrze, to tak może być. A za chwilę będziemy to smażyć, a w międzyczasie postawimy ten bulion. Ok. Bulionik nią się zagotował. Ja tego robię w ilościach hurtowych, więc każdy kucharz w domu z proporcjami się poradzi. Ja wam oczywiście powiem moje proporcje w opisie filmu, ale ja to robię, no, dużo tego będzie. Dużo. To, co mi zostanie, to potem wezmę do krauzów, zapasteryzuję to i będzie na zaś. Dobra, bulionik mamy. Teraz bierzemy patela i smażymy ten nasz karczuś na smalcu. Nasze mięsko musi łapnąć ino kolor. Oj, nie jest, to zdrowe jedzenie nie jest. Smalec, tak jak powiedział wcześniej. Cebula, dużo cebuli. Trochę ją zeszklimy. I jak się troszkę zeszkli, to wciepujemy do niej czosnek. Ja akurat mam 10 ząbków czosnku rozgniecionych. Po wrzuceniu czosnku około jeszcze minutka, to troszkę przipiekymy, prziduszymy i wciepujemy znowu do bulionu.
Cebulka mōmy zeszklōnŏ. 10 głōwek, ej, niy głōwek, <laughs> no, ząbkōw czosnku. Minutka i do gara z naszymi pozostałościami, które tam wrzuciliśmy wcześniej. Nastympnŏ porcja smalcu. Boczuś, takŏ kosteczka bele jakŏ, niy musi być drobnŏ. To sie jeszcze i tak bydzie wszystko gotowało. Żeby to sie może za fest niy wytopiło. Dobrze, troszeczka jōm ino, żeby jōm tyż złapało, jak to sie gŏdŏ, chyciło i bydzie. Niy musi być tako drobno. I jŏ myślã, że bydzie. Wyłōnczymy, przekłŏdōmy do miseczki. I widzymy sie za chwila. Teraz na ta sama patelnia, tylko z ôdrobinōm ôleju. Wciepujymy papryka pokrojōnŏ bele jak. Jŏ akurat mōm piyńć małych papryk. Troszeczka jōm musimy przismażyć. Nastympnŏ porcja ôleju, pieczarki, kilo. Musimy je troszka, ône nōm sie zredukujōm, zeszklić. Oczywiście do pieczarek to musi być dużo soli. Dobra, niych nōm sie troszka przipiekōm, zredukujōm i zaś na bok. Jŏ myślã, że pieczarki już sōm. Reszta zmiynknōm przi gotowaniu. Dobra. I ôstatni składnik, kiełbacha. Jako tam mŏcie u siebie. Jŏ mōm akurat tako lekko wyndzōnõ na pōł i na take talarki. Kiełbasy niy smażymy, ôna bydzie dochodzić w naszym forszmaku. Talareczki. Dobra, jadymy. Tak, moi drodzy, wszystkie składniki w gorku. Teraz bydymy to gotować około godziny do miękkości karczku. Później do tego ląduje przecier pomidorowy, ogórki kiszone i śmietana. I oczywiście troszka to musimy zaklepać mąką, żeby było gęściejsze. Dobra, jŏ to przykrywōm i widzymy sie za godzina.
Godzinka za nami. Karczek miękućki. Teraz do tego dosypujemy ogórki kiszone pokrojone w takie paseczki. I przecier pomidorowy. Ja go troszkę rozrobił z wodą. Zobaczymy później, czy tego będzie wystarczająco, tego przecieru. Teraz to musimy jeszcze z 15 minut pogotować, a później to zabielimy śmietanōm trzidziestkōm. Ale przecieru chyba jeszcze byda musioł dołożyć. Ogórkōw może wystarczy. Dodatkowo można to jeszcze zakwasić wodōm z tych ogórkōw kiszōnych. Jak mi sie to zagotuje, tak zrobia. Dobra, jeszcze ida po przecier. Skosztujemy. Ewidentnie przecieru jeszcze trzeba. Dobra, niych sie to zagotuje. Ida dorobić przecieru. Dołożymy jeszcze przecieru. Zakwaszymy troszkę wodōm z ôgōrōw. I teraz jak sie zagotuje, śmietana trzidziestka z mōnkōm, żeby nōm sie to zrobiło gynste, takie gulaszowe. Kosztujemy. Jeszcze trocha wody. To musi być czuć, to musi być wyraziste. Dobra. Czekōmy, aż sie zagotuje. Zagotowało sie, śmietanka z mōnkōm. Na chwila przikryjemy. 5 minut i kosztujemy. Teraz obiektywnŏ ôcyna mojigo syna. Oskar, kosztuj.
Dobra, kosztuję.
Gorące, uważaj.
Przepyszne. Godne polecenia. Subskrybujcie kanał Hanysa.
I do nastympnego. Cześć.